Nie, tego się nie zapina, to trzeba na statywach.
Jak się nie da przypiąć?
Od dołu się przypina.
No to jak chcecie, my nigdy tak nie robiliśmy. To będzie buczało strasznie.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Fort Kręgliccy.
Okej. Forteca Kręgliccy. Ruszamy.
Pół godziny.
Następny.
Dzisiaj gramy w Forcie Kręglickich.
Skręć w lewo.
To jest taka piękna miejscówka, w której zagramy krótki koncercik, bo dziesięć minut.
Lekko w lewo. Następny. Skręć w zjazd po lewo.
Ale będzie pięknie. Ale najpierw musimy się przebić przez warszawskie korki.
Yep.
osiem kilometrów, trzydzieści dwie minuty.
Warszawa.
Dokładnie.
Nie zapraszam.
<laughs> Zapakowane po sam sufit. Ok, Google. Opowiedz dowcip.
Nie mogłem się doczekać, kiedy to powiesz. Moja najlepsza przyjaciółka ma sto dziewięćdziesiąt centymetrów. Koszykarka? Nie. Lodówka.
Padum.
Patrz. Tak się spędza czas w korkach w Warszawie.
Dokładnie.
Here we are. Wyrzuciliśmy rzeczy i teraz nam kazali zaparkować gdzieś pod... gdzieś daleko. Bo dzisiaj co? Wieczorem jest bieg! I nie wyjedziemy samochodem.
Dokładnie. Tutaj jest, o, tu jest parking. To nasza scena.
Na scenę. O, taka traweczka.
Będzie bieda.
I to jest nasza scena, prawdopodobnie. Miało być trochę inaczej.
Jeszcze. To jest nasz ten.
To jest nasz wianek.
Strefa chillu.
Strefa chillu.
Że nie będzie mocno wiało.
Dobrze stoi?
Nie.
To słychać już tu, ale tak cichutko.
Ale tak wiesz, ledwo, ledwo.
No. Zaraz nastawimy na sto procent głośnik i zmieciemy ich wszystkich. Jak to słychać?
Ja mam tu słoneczko.
Tam z, przo- z przodu spoko słychać to?
Dobrze słychać, no możesz zagraj.
Weź zagraj.
A, ja mam zagrać.
Bo ja chcę posłuchać.
Jak wszyscy tam się rozkręcają, to idziemy grać na starówkę.
Zobaczymy, czy są ludzie już na starówce. Powoli.
No panie.
Z jakiego kraju pochodzi ten instrument?
Ze Szwajcarii.
Bo ja... Słucham?
Ze Szwajcarii.
Ten instrument jest ze Szwajcarii?
Mhm, dokładnie.
Bo ja widziałem na Starówce kilka razy już.
Tak, no parę razy tam nasi znajomi też grają.
Jak to działa w ogóle ten instrument?
Jak to działa? To jest stal odpowiednio wykuta. Jest zrobione tak, dzięki. Jest zrobione tak, że ona jest specjalnie nagięta, wyciśnięta, później kuje się
Dziękujemy.
Ale że pan dotyka i to się różne dźwięki ma.
młotkiem.
To ja, no jak to działa, kurde?
Trzeba się nauczyć. <laughs> Nie, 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 bo to jest bardzo delikatny instrument.
Ale można dotknąć tego, jak... Ale to... Do... Delikatno, ale to puste w środku jest właściwie.
Nic nie ma, jest dziura.
Jak się nazywa ten instrument?
Thank you. Thank you. Na starówce pograne, na parking zarobione. Idzie burza, pakujemy się. Idzie burza.
Uciekamy przed burzą, uciekamy. Uciekamy przed burzą. Uaaaa.
Tak będzie spoko. Albo stajmy tak.
Tak jest okej.
Słucham? Nie, tego się nie zapina, to trzeba na statywach.
Góry swoje.
Tego się nie da tak przypiąć.
Jak się nie da przypiąć?
Od dołu się przypina.
No to jak chcecie, my nigdy tak nie robiliśmy. To będzie buczało strasznie, ale...
No, mikrofony od dołu, od dziury, to jest ciekawe. Tego jeszcze nie, jeszcze tak nie mieliśmy.
Jeszcze tak nie mieliśmy. Jeszcze w dziurze nie mieliśmy. Ja ciebie w ogóle nie słyszę.
Ja też. Ja tylko patrzę na twoje ręce.
Słyszycie coś?
No słabo.
Słabo. No bo ludzie gadają.
A można bliżej go trochę?
Dobra, damy radę. Jak ludzie się uciszą może, więc...
Dobra, damy radę. Może będzie trochę ciszej, będzie lepiej. Mam nadzieję, że to tak nie brzmi tam. Trzeba sobie radzić jakoś w życiu. Panie, no tak jeszcze, tak jeszcze nie było. Ale przynajmniej mamy ładne oświetlenie.
Najważniejsze, handpany są zabezpieczone. Spieszymy się, bo zaraz będzie bieg i zamkną nam ulicę, nie zdążymy, nie zdążymy dojść do samochodu pewnie. Ej, dzisiaj jest jakiś feralny dzień.
No,
Ale będziemy mieli co opowiadać ludziom.
tak jeszcze nie było.